Dzień dobry, witamy Państwa.
Czołem.
Po raz kolejny. Kolega zapiął jakiś Lake Monster. Nie wiemy, co to jest, ale kurczę, chodzi pięknie. Wędeczka wygięta. Żeby tylko nie dał dupy i wyciągnął rybę.
Nie wkurwaj.
Kotwicę wyciągnę może, co?
Nie, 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 bo wiedziałem te hasze.
No dobrze.
Tylko tych
Tu jest pan chwytak.
hamulec gra. Piękną kurczę melodię.
No i już podchodzimy za blisko kotwicy. Daj ci wyciągnę, kurwa, tą kotwicę, hopie.
Nie powiedziałem krzaki też.
To jest leszcz.
Jest albo karp.
<laughs> Wciągnie nas jakaś siła. Co to jest?
Widzisz, jak za bokiem zapięty?
Jaki saban.
Nie chwycimy go. Musimy go albo go dobrze umęczymy.
No musisz go dobrze umęczyć, no co? Czy ten ruski podbierak zastosujemy?
<laughs> Ale spierdala.
Patrz, ryba. <laughs> Tak się łowi karpie. <laughs> Mistrz jest tylko jeden.
Mistrz jest tylko jeden.
Czekaj.
Marta.
Cicho bądź.
Ale on kurwa nie słabnie w ogóle, nie co on robi.
Słuchaj, mówię ci, kurde, ściągnijmy kotwicę, bo się to skończy w jeden sposób tylko.
Jak? Nie, on tam nie, ja mu nie dam zabijera.
Słuchaj, co on sobie robi tutaj, co chce. Ale żeś mu nie dał. Ale mu nie dałeś.
Patrz, teraz zmienił taktykę.
Ale <laughs> jaki saban! Kurde, no. Maciej. Słuchaj, kto jest mistrzem? Dobra, na razie wyłączę. Musimy go jakoś tutaj zmęczyć, podebrać. O, to na razie.